Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony B N U, czyli bEzz Nick'u. W dzisiejszym odcinku rozpakuję taką małą paczuchę, w której nie mam pojęcia, co się znajduje. A nadawcą tej tajemniczej przesyłki jest dobrze znany wielu z Was Markus. Dlaczego pewnie zapytacie, Markusik wysłał mi owy prezencik? A było to mm, tak, na ostatnim konkursie, z przyczyn całkowicie technicznych, nieświadomie. Ominąłem Markusa w losowaniu. Jego wiadomość trafiła do spamu. No dokładnie, do spamu. Wtopa jak nic. Markus oczywiście nie miał żadnych pretensji, wręcz pisał, abym się nie martwił, że to nic takiego. Ale mnie to strasznie męczyło, bo bardzo lubię i jego, jego rodzinę i jego, jak również z ochotą oglądam filmy na jego kanale. Więc postanowiłem coś wysłać w ramach rekompensaty. Jak już owa e, paczucha trafiła do Markusa, wtedy on stwierdził, że czuje się niezręcznie i wysłał mi o tę paczuchę. No i taka to historia. Jak już wszyscy są wtajemniczeni, otwórzmy i zobaczmy, co jest w środku. No to rozcinamy. Zobaczmy, co jest w środku. No tego się nie spodziewałem. Bardzo trafiony prezent. Leon Scott Kennedy. To postać z gry i filmu Resident Evil. Co dalej? Tutaj... O, tutaj się otwiera. I co to jest? A, już wiem! Kominiarka taka do założenia fajna. Dzięki, Markus. Dobra. Jeszcze tutaj widać, że Markus wysłał nam jakiś list.
Witaj bEzz Nick'u. Hej B N U, na wstępie bardzo dziękuję za tak hojne dary. Cieszę się, że odcinek z ich odpakowania spodobał się twojej familii. Wszystkie rzeczy znalazły się już, znalazły już swoje miejsce w naszym retro pokoju. Czułem się jednak zobowiązany zrekompensować drobnym upominkiem i teraz to jest, jesteśmy kwita. Jako że jesteś fanem Resident Evil, to szukając czegoś dla ciebie, natrafiłem na figurkę agenta Leona Scott Kennedy'ego. I wiesz, co przypomina mi pewnego młodego twórcę retrofilmów. Tak, ciebie, Wojtku. Mam nadzieję, że znajdzie miejsce w twojej fanowskiej strefie i będzie jedną z wielu rzeczy, która będzie e, rozbudzać twoją kreatywną wyobraźnię. Trzymaj się i rób dalej to, co czujesz. Pozdrowienia dla twojego taty, robicie świetną robotę. Pozdrawiam, Markus. P S. Przesyłam dodatkowo komin, maskę z Punishera na trudne czasy. No i właśnie to jest ta, e, ten komin. Muszę stawić. Bardzo, bardzo dziękuję za ten super upominek. Oczywiście wszystkich, którzy jeszcze nie znają Markus'a, zapraszam na jego kanał, bo warto. Jest naprawdę profesjonalistą w montażu swoich filmów, bo moje to totalna amatorka. On yy, robi to rewelacyjnie. Tutaj jeszcze raz pokażę, co wysłał. W tym odcinku to na tyle. Dziękuję za wszystkie nowo przybyte subskrypcje. Miło mi, że oglądają mnie również dziewczyny. Gorąco was wszystkich pozdrawiam. Niech retro będzie z wami. I trzymajcie się zdrowo. Pa!